Witam w drugim tygodniu mojej próby, mojego wyzwania, obejrzenia wszystkiego, co powstanie w 2022 roku. Dzisiaj opowiem Wam o tym, w jaki sposób Doctor Who przez przypadek wymyślił, jak zrobić idealną ekranizację Resident Evil 2 remake, o finale Dextera, bo najwyraźniej o tym trzeba pogadać, oczywiście bez spoilerów, o pierwszej perełce roku i o stanie legalnej kultury w Polsce. I o tym, jak doszedłem do liczby 48,5%. Na taką liczbę ocenia właśnie ten stan legalnej kultury w Polsce. W tym tygodniu zmarł Peter Bogdanovich, reżyser Ostatniej Miłości, filmu, za którego stan jakoś musiał przepraszać w gazetach, oraz reżyser Sidney Poitier. Był też aktorem. Wyreżyserował m.in. taki film jak Zły Tata Duch z Billem Cosby. Na blogu możecie przeczytać moje opinie o Zbuntowanej, o Aparatce, o nowej części Hotelu Transylwania. Nie będę tutaj powtarzać. Aparatkę polecam, resztę nie bardzo. Na pewno polecam Dom, który jest na Netflixie jest uznawany jako film, na IMDb jest uznawany jako serial. W każdym razie to jest tytuł antologiczny, czyli trzy historie nie są powiązane ze sobą, inny czas, inne miejsce akcji, chociaż można podejrzewać, że miejsce akcji jest to samo, tylko po prostu w innych okresach historycznych. Każda z tych historii jest niepokojąca, inna, pragnąca nakarmić wasze sny, koszmary. I to jest tytuł, wobec którego trzeba samemu zrobić podejście tak naprawdę. Można was zachęcić, możecie przeczytać to, co napisałem na blogu, taka powiedzmy moja interpretacja tego, czym ten dom jest, przynajmniej w jednej z historii, ale to jest tytuł, który lepiej samemu sobie odpalić wieczorem i stawić mu czoła. To jest moja pierwsza perełka roku i mam nadzieję, że to jest dla was wystarczającą rekomendacją. Resident Evil 2. Akurat to jest gra, którą przeszedłem niedawno. Jest ta seria filmów. I zawsze problem z ekranizacjami gier jest taki sam, że historie, bohaterowie, dialogi, jakaś logika wewnętrzna tych tytułów nie przekłada się dobrze na to, żeby zrobić o nich filmy. Ponieważ jak robisz filmy, to nie możesz robić tego, co robią gry, czyli dawać jakichś mechanizmów do gracza, żeby on je wykorzystywał w celu zapewnienia sobie rozrywki. Opowiedzenia historii, doświadczenia tego, czym jest dany tytuł. Nie, film musi, a przynajmniej nie. Film nie musi. Film po prostu najczęściej biorą się za niego leniwi ludzie, którzy wymyślają sobie, że wystarczy wziąć historię z gry, bohaterów z gry, te same dialogi z gry i jakoś to będzie. I raz na 10 minut doprowadzić do jakiejś sceny akcji i wystarczy.
Powiedzmy, że grałem w tego Residenta 2 i bardzo mi się podobało i nie mogę się doczekać, aż ten rok się skończy, żeby do tej produkcji wrócić i przejść ją jeszcze raz. Tylko że nie mogłem wytrzymać, oglądając cutscenki z tej gry. I jestem bardzo szczęśliwy, że jak będę następnym razem to przechodzić, to będę mógł przeskakiwać wszystkie cutscenki. I nie będę musiał w ogóle słuchać dialogów, bo to jest straszne. To jest absolutne dno, to co się tam dzieje w temacie historii bohaterów, decyzji, jakich podejmują, ich dojrzałości wewnętrznej, to jest absolutne dno. Tylko jeśli miałbym zrobić film na podstawie tego, jak to zrobić? Doctor Who to jest w ogóle odcinek, który powinienem mówić na samym początku, obejrzeć na samym początku, bo miał premierę 1 stycznia, bo to jest odcinek, który ma miejsce w nowy rok. Stawiają czoła pewnemu zagrożeniu i giną, i potem się cofają, ale mają jedną minutę mniej. Wszystko jest takie same, ale po prostu cofają się o 10 minut, o 9 minut, o 8 i mają coraz mniej czasu, żeby ten czas wykorzystać, żeby poradzić sobie, żeby tym razem przeżyć. I muszą planować swoje kroki i mają zagrożenie, które cały czas na nich poluje. I przecież to brzmi jak właśnie Resident Evil 2 remake. Bo to jest tytuł, który trzeba przechodzić kilka razy, jest tam zagrożenie, którego nie można pokonać tak naprawdę i trzeba po prostu jak najlepiej wykorzystać to, co masz do dyspozycji. I w ten sposób te mechanizmy, które są w grze, że masz tam jakiś ograniczony ekwipunek na przykład i nie możesz nosić ze sobą wszystkiego, musisz planować to, co robisz, musisz wiedzieć, że co teraz zrobisz, musisz się do tego przygotować, bo po prostu gra nie daje ci możliwości, żeby zrobić tak jak byle jak, tylko musisz do tego podejść na poważnie. I te wszystkie mechanizmy są przekładane właśnie na ten odcinek Doktora Who, w którym cofają się w czasie i muszą planować swoje kroki, żeby coraz bardziej, żeby wykorzystać ten czas, który mają ograniczony, żeby przeżyć. I jeśli kiedyś by powstała ekranizacja Residenta 2, no to po prostu wystarczyłoby do niej dodać pętlę czasową. Miałoby to dokładnie tyle samo sensu, co cała reszta tej historii. Może kiedyś to będzie mieć sens i może kiedyś faktycznie zrobię taki film i będę mógł powiedzieć, przewidziałem to. Dexter New Blood miał ostatni odcinek. Do tej pory w poprzedniej części tej serii obejrzałem 9 odcinków i myślałem, że będę mógł już o tym opowiedzieć. I na szczęście opowiedziałem o tym w poprzedniej serii i myślałem, że ten 10. odcinek, co został, to będzie tylko takie ciepłe kluchy, żeby ustawić drugi sezon. I dobra, to zrobimy to, zrobimy tamto, o, tam się mogło się czegoś dowiedzieć, jakiś tam cliffhanger, ale no generalnie po prostu Będzie kolejny sezon i do tego się przygotowujemy. Okazało się, że nie. Okazało się, że tak jakby twórcy myśleli, że będą jeszcze drugi, trzeci, czwarty, piąty sezon i na to się budowali, ale po zrealizowaniu, napisaniu dziewiątego odcinka się dowiedzieli, że w 10. wszystko już musi się zamknąć i już nie będzie więcej tych odcinków. W ten sposób to ujmę. I mają teraz tak 14 sekund, żeby wymyślić fabułę ostatniego odcinka. No i po prostu wzięli to, co mieli przygotowane na czwarty, drugi, trzeci, czwarty sezon, piąty i ścisnęli w 10. odcinek. Nie miało to żadnego sensu. Bohaterowie byli głupi, tylko że no, oni byli głupi cały czas i fabuła cały czas była naciągana, tylko po prostu to prowadziło do tych dobrych rzeczy i akceptowaliśmy to. Ja to akceptowałem przynajmniej, że to wszystko doprowadziło do tego dziewiątego odcinka, że wszystko wtedy kliknęło i nasz czas poświęcony oglądaniu tego wszystkiego opłacił się. I byliśmy bardzo zadowoleni. Ja przynajmniej byłem i sądząc po ocenach w internecie, wszyscy też byli zadowoleni. I potem przyszedł 10. odcinek, który to była pierwsza okazja od bardzo dawna, kiedy mogłem coś przeżywać razem ze wszystkimi, a nawet wcześniej. Nie miałem zielonego pojęcia, że 10. odcinek to będzie coś takiego, co wywoła kontrowersję, co wywoła ból dupy u wielu osób. Mogłem to po prostu oglądać. I tak oglądałem, oglądałem i <laughs> Okej. Okej. To się stało. I to się cały czas dzieje. Okej. <laughs> Dobrze, już. I potem zajrzałem do internetu. Nie, najpierw napisałem na Twitterze, że to nie jest zły finał. To jest dobry finał, tylko ten finał powinien nastąpić w czwartym sezonie tej przygody. Że najpierw powinna być treść z drugiego sezonu, z trzeciego sezonu, gdzie byłoby budowana ta relacja między bohaterami, że oni by w końcu doszli do tego momentu, który został przedstawiony w finale już 10. odcinka. Mam nadzieję, że to ma sens, bo nawet jak to pisałem, to czy na pewno ludzie, którzy to przeczytają, to zrozumieją, o co mi chodzi, że ten finał powinien kończyć czwarty sezon, a nie, albo piąty nawet, ale nie pierwszy. I nie będę mówić o tym, co dokładnie się dzieje w finale Dextera, ale jeszcze wspomnę o tym, o tej rozbieżności, ponieważ ludziom się ten serial nie podoba, ale są ludzie, którym się on podoba i oni zarzucają, i oni wydają się nie być w stanie zrozumieć, dlaczego ludziom się ten finał nie podoba. Dlatego, że i krytykują ludzi, którzy odrzucają to zakończenie, ponieważ dochodzi tam do czegoś. Powiedzmy, dochodzi tam do czegoś i ludzie, którym podoba się to zakończenie, mówią, że tak to właśnie powinno się skończyć, że no co, oczekiwaliście szczęśliwego zakończenia, że wszystko będzie dobrze, że przecież to jest taki bohater, który musiał tak skończyć, to wszystko musiało się zdarzyć. I Dorośnijcie. Problem w tym, że nie spotkałem ani jednej opinii, w której skupia się na tym, że to się właśnie stało i dlatego to jest złe. Nie, tu chodzi o to, jak do tego doprowadzono i tak dalej. To jest dobre, że ja jestem w stanie to zobaczyć jeszcze zanim to nastąpiło, że zobaczyłem ten odcinek na własne oczy i mogłem wyrobić sobie o nim sobie zdanie, bo lubię myśleć, że zawsze to moje zdanie jest moim zdaniem i że już jestem tak doświadczonym kinomanem, że nie ma na to wpływu, co wcześniej usłyszę, po prostu jak do momentu, jak wszystko, co się stanie przed obejrzeniem filmu, ja potrafię to sobie wyczyścić i obejrzę coś i jestem w stanie z tego sobie wyrobić swoje własne zdanie, tylko że no nigdy nie ma pewności, prawda? Zawsze jest takie podejrzenie, że no ten finał How I Met Your Mother podobał mi się, bo chciałem być inny, czy coś takiego, że zawsze jest ta trochę tej wątpliwości, że potrafię to jakoś uargumentować i jakoś to obronić, tą swoją pozycję, to jest inna sprawa, ale zawsze jest ten trochę tej wątpliwości jednak. W tym przypadku w końcu tego nie miałem i to jest pierwszy raz od bardzo dawna, może nawet pierwszy raz, że obejrzałem coś i mogłem sobie o tym wyrobić zdanie, zanim jeszcze ktoś inny miał na to wpływ. I to dotyczyło czegoś, co ma w sobie bardzo dużo kontrowersji i bardzo dużo bólu i bardzo dużo sprzecznych opinii, że ludzie, którym się to podobało, tak naprawdę żyją w swoim własnym świecie, w którym z zupełnie innych powodów ten serial się nie podoba, czy ten finał tylko. Serial się wszystkim podoba, ale tylko finał się nie podoba. I że nie podoba się z zupełnie innych powodów, dla których się podoba. I tak naprawdę widzę cały ten... Jestem w stanie dostrzec cały ten obraz, będąc z boku. Że ludzie się nie dogadują i nie chcą się dogadać, po prostu chcą krzyczeć i narzekać na innych i mówić, że tamci są głupi, bo myślą inaczej. Postaram się też zrobić teraz coś, do co myślałem, że będę potrzebować dwóch filmików, czyli jeden na gadanie o filmach, a drugi na publicystykę. Spróbuję to scalić w jedno, bo okazuje się, że nie potrzebuję aż tyle czasu, żeby to wszystko omówić. Więc pogadajmy o tym, co jest teraz moim tematem tygodnia felietonowym, czyli stan legalnej kultury w Polsce. I nie mówię o tej organizacji Legalna Kultura, które spamują swoimi spotami na festiwalach, jak tam jestem, i zajmują 30 sekund przed filmem. I którzy jak tam kiedyś do nich zadzwoniłem w jakiejś tam sprawie, to powiedzieli mi, że oni tak naprawdę są tylko organizacją, która no, szerzy światopogląd, a nie, że faktycznie ma wpływ na cokolwiek.
Nie, używam słów legalna kultura jako określenie tego stanu, w którym jesteśmy, czy faktycznie jesteśmy w stanie legalnej kultury, że mamy dostęp do oglądania filmów i seriali, które są częścią kultury, czy jednak tak nie jest. Czy jednak musimy korzystać z piractwa i innych takich środków, żeby mieć dostęp do dzieł kultury. I sobie, no właśnie, jak to zmierzyć? Wymyśliłem sobie, że no będę brał pod uwagę tylko rynek VOD. Jestem zbyt leniwy, żeby liczyć coś takiego jak ile filmów w Polsce wchodzi, jak długo są na ekranach i jak tak naprawdę są rozprzestrzenione na terenie Polski, czy faktycznie premiera krajowa jest faktycznie premierą krajową, czy po prostu na przykład tak jak to było kiedyś, że Olsztyn czekał tydzień dłużej niż Warszawa. Więc wziąłem po prostu rynek VOD i sprawdziłem, ile moich ukochanych filmów i seriali jest dostępnych w tej chwili do obejrzenia. Nie brałem pod uwagę, czy to jest do wypożyczenia, czy za sprawą abonamentu, czy za sprawą kupna w wersji cyfrowej. Po prostu padam na kolana, klękam i dziękuję, że w ogóle jest do tego dostęp. I wyszło mi tam około 48,6%, że jest dostępne do obejrzenia. Bo tam mam około tam 290 tytułów filmów i seriali, które kocham i 142 z nich mogę w tej chwili obejrzeć. Siadając do komputera i kupując legalnie poprzez internet dostęp do nich. I chyba nie wystarczy, nie? Więc wziąłem jeszcze swój ranking reżyserów, żeby wziąć z nich polskich twórców, bo wyszedłem z założenia, że no trudno, żeby w Polsce były dostępne filmy Béli Tarra, ale no na Węgrzech powinny być, nie? Angelopoulosa też raczej w Polsce się nie obejrzy, ani no chyba nigdzie, ale w Grecji powinno się dać jakoś to obejrzeć, nie? Jakoś powinien być tam to dostępne. I tak ze wszystkim innym, więc no w Polsce, no gdzie indziej jak nie w Polsce powinien być dostęp do filmów no Królikiewicza, Munka, Żuławskiego i tych wszystkich innych wielkich twórców, którzy stworzyli wspaniałe filmy, no i my powinniśmy mieć do nich dostęp, nie? Nie mówię o tym, że darmowy czy coś, że to powinien... Nie, po prostu powinniśmy mogli mieć do nich dostęp za opłatą oczywiście. Wziąłem pod uwagę tych 30 reżyserów, którzy obecnie są dostępni tam w Polsce, w moim rankingu reżyserów. Nie brałem tam wielu, wielu innych, tam Zatorskiego i tak dalej. Nie, wziąłem Wajdę, Kieślowskiego, Skolimowskiego i tak dalej. Tych, co są w moim rankingu.
I no cóż, zrobiłem to chyba w złym momencie, ponieważ jeszcze parę miesięcy temu te filmy były dostępne w Polsce, tylko że tam były dostępne na stronie VOD, która już nie istnieje, tam została zastąpiona przez inną. Prawa jakieś tam pewnie do końca roku to będzie wyjaśnione, ale no na razie sytuacja wygląda tak, że nie możemy obejrzeć Sanatorium pod Klepsydrą, nie możemy obejrzeć Bariery Skolimowskiego, nie możemy obejrzeć Gorączki Agnieszki Holland, nie możemy obejrzeć Dzień Świra jest dostępny tylko na Canal Plus, gdzie abonament jest dostępny za 50 zł. Przecież to jest absurd. Popiół i Diament w ogóle nie jest dostępny. Znaczy, <laughs> jest dostępny na YouTubie, gdzie na kanale, nie wiem, tam Greatest Films of All Time, coś takiego, jakoś tak się ten kanał nazywa. Parę miesięcy temu ktoś wrzucił i tam parę tysięcy wyświetleń jest. No i dziękujemy piratom, oszustwom, złodziejom za dostęp do kultury. Podliczyłem to wszystko i wychodzi mi, że 48% twórczości polskich reżyserów jest w jakimś tam stopniu dostępna. Nie mówię, że całkowicie, bo na przykład, nie wiem, Kieślowskiego policzyłem, że jest dostępny bardzo dużo jego filmów, ale no wiadomo, nie wszystkie. Jest wystarczająco. Jest trylogia kolorów, jest tam krótkie filmy, są dostępne, dekalog jest dostępny, no jest dobrze, jest dobrze. Jak ktoś chce poznać Kieślowskiego, no to poradzi sobie, na początku sobie poradzi. Ze Smarzowskim tak samo jest. Co ciekawe, z Jakubem Kolskim też tak jest. Nie ma grającego z talerza, ale już odpuszczam, bo cała reszta jest, więc no może być. Wkurzyłem się tylko, że w przypadku Andrzeja Munka, bo to jest chłop, który walczył na wojnie i tak dalej, inspirował, jest legendą naszego kina, a wszystko, co jest dostępne, to te jego propagandowe dokumenty z lat 50. No dajcie spokój, no. Jak można tak człowieka potraktować? Ale no, tak wygląda stan legalnej kultury w Polsce. Tam po podliczeniu tych dwóch wartości wyszło mi, że oceniam ją na dzień 15 grudnia, 15 stycznia, jak to policzyłem, na 48,5%, że tyle wynosi legalna kultura w Polsce. Może w dziwny sposób do tego doszedłem, ale wszyscy się chyba zgodzimy, że jakby ta liczba wynosiła 100, no to byłoby zajebiście, jakby wynosiła 0, no to byłoby chujowo, więc coś w tej liczbie jest i możemy ją potraktować. Ja przynajmniej mogę ją potraktować jako coś ważnego. I będę mógł za 10 lat sprawdzić, jak to będzie za 10 lat. Mam nadzieję, że będzie więcej. Więc dziękuję bardzo, bardzo za wysłuchanie.